Maciej Zegan, niekoronowany mistrz świata wagi lekkiej WBO. Jak wiemy, stoczył wspaniałą walkę z Arturem Grigorianem w Niemczech. Sędziowie uznali, że przegrał, ale to nieprawda, bo wiemy, że król Maciuś I wygrał wtedy. No i powinien być mistrzem świata, no nie jest. W tej chwili ma inny takie jest życie.
Takie jest życie. Takie jest życie.
W tej chwili ma inny cel. Ma cel taki, żeby udowodnić, że jest najlepszym pięściarzem wagi lekkiej w boksie zawodowym w Polsce i dlatego mierzy się z Dariuszem Snarskim, który też ma takie ambicje. Jak myślisz, kto wyjdzie jako zwycięzca, jako ten najlepszy 7 listopada w kopalni Wieliczka, bo tam będzie rozegrana ta walka?
Bartek, wiadomo, że każdy liczy na siebie. Ja liczę na siebie, Darek Snarski liczy na siebie, ale wydaje mi się, że po prostu, że to będzie ciekawy na pewno pojedynek. Bo powiem tak, że Darek potrafi boksować. Wydaje mi się, że ja tak samo potrafię boksować. Boksowaliśmy z dobrymi zawodnikami, znamy się z czasów amatorskich. Darek ma długą karierę amatorską, ja tak samo miałem swoją długą karierę amatorskie osiągnięcia. I na pewno będzie to ciekawy pojedynek. No, to wszystko zobaczymy. To wszystko się okaże 7 listopada. Ja robię wszystko w tym kierunku, żeby po prostu, żeby być bardzo dobrze przygotowany do tej walki z Zygmuntem Gosiewskim, którego serdecznie pozdrawiam tutaj i zobaczymy. No. Ciężko mi powiedzieć to, wiesz, na przykład czy wygram, czy nie wygram. Powiem, że wygram, załóżmy, a przegram, odpukać malowane i co wtedy? Ja zrobię wszystko, żeby tą walkę wygrać i udowodnię to wszystkim, że po prostu, że Maciej Zegan jest najlepszy w Polsce w wadze lekkiej.
Na pewno jesteś faworytem tej walki, ale czy w boksie amatorskim mieliście okazję ze sobą boksować albo przynajmniej sparować?
Mieliśmy kiedyś sparring jeszcze za czasów, jak podpisałem kontrakt zawodowy po 98 roku z Andrzejem Gmitrukiem. Przyjechał Darek na sparring, to były dwie, praktycznie trwały dwie rundy sparingu. Ten, może powiem, sparring nie wyglądał dobrze dla Darka Snarskiego, ale to było paręnaście lat, czy parę lat wstecz dobrych i teraz w dniu dzisiejszym jest inaczej. Darek boksuje, potrafi boksować i na pewno będzie przygotowany do tej walki dobrze i tak samo i ja, i tak jak mówię wcześniej, że na pewno będzie bardzo ciekawy pojedynek.
Jesteś zawodowcem nie tylko dlatego, że uprawiasz boks zawodowy, no ale jesteś takim znanym z tego, że jesteś profesjonalistą, jeśli chodzi o przygotowania do walk, że poświęcasz się temu całkowicie, jeżeli już masz walczyć. I myślisz w tej chwili tylko o 7 listopada, natomiast to nie jest ostatnia walka w twojej karierze. Masz chyba jakiś taki dalekosiężny cel.
Znaczy na pewno tak. Pierw muszę, dla mnie główną podstawą jest to, żeby wygrać 7 listopada walkę z Darkiem Snarskim i co będę chciał wszystkim udowodnić, że po prostu, że jestem dalej i stać mnie na to, żeby po prostu boksować z najlepszymi. A w późniejszym czasie to wiadomo, że wszystko się rozwiąże. Jestem w trakcie rozmów Podpisanie kontraktu z grupą zawodową. No i bym chciał walczyć na pewno o mistrza Europy, bo w dniu dzisiejszym jest luka w boksie o mistrza Europy w wadze lekkiej i w tej wadze chciałbym zawalczyć o tytuł mistrza Europy, bo wiem, że po prostu jest mnie stać na to zdobycie tytułu mistrza Europy w tej wadze.
Nie chcę zdradzać nazwy grupy zawodowej, ale to będzie polska czy niemiecka grupa?
Znaczy wiesz co, nie, na pewno nie Polska. W Polsce już nigdy nie podpiszę kontraktu, nigdy nie mów nigdy, ale no nie chciałbym podpisać kontraktu w Polsce. Wiadomo, to wszystko odgrywają finanse, z tego żyję, to jest moja praca i mam nadzieję, że po prostu, że jeszcze troszeczkę poboksuję.
W tej walce reprezentujesz samego siebie i swój klub, prawda? Bo nie występujesz pod egidą żadnego promotora.
Znaczy na dzień dzisiejszy tak, no ja mówię, że to wszystko się okaże po walce 7 listopada z Darkiem Snarskim, jak to wszystko się ułoży i co dalej będę miał, jakie dalsze plany, czy dalej boksować, czy odłożyć rękawice, dać innym szansę. Mam nadzieję, że tak nie będzie, no ale ja mówię, to jest boks, to jest tylko boks i zobaczymy 7 listopada, jak to wszystko wypadnie.
Ty musisz najpierw sobie dać szansę zdobycia czegoś konkretnego w boksie, bo zasługujesz na jakiś tytuł i nie warto odwieszać rękawic na kołku, jeżeli się nie zdobyło jakiejś korony.
Znaczy tak, Bartek, no wiesz, zawsze byłem gdzieś blisko, jak nie na Mistrzostwa Europy, na Mistrzostwa Świata, gdzieś tam się przecierałem koło pozycji tej medalowej i tutaj nawet była walka o tytuł Mistrza Świata o WBO, do znanej federacji prestiżowej, później z Nathan Campbellem IBF, kontuzja, którą na pewno nie wszyscy o tym wiedzą, że miałem stan zapalny uda i praktycznie boksowałem w tej walce z bardzo, praktycznie lewą nogą niesprawną. Lekarze się w ogóle dziwili, że wytrzymałem 12 rund, ale to jest mało istotne, bo o tym nikt nie mówi. Mówią tylko o tym, że Zegan przegrał i to, ale Zegan przegrał po 12-rundowej walce, ciężkiej walce. Nie powiem, że byłem w tej walce faworytem i że to było wszystko się dobrze toczyło, ale walczyłem praktycznie, można powiedzieć, o przetrwanie i starałem się jeszcze zagrozić Nate'owi Campbellowi w niektórych rundach, ale no wiadomo, jak człowiek jest niesprawny, to nie ma możliwości takiej. No a w późniejszym czasie z Arturem Grigorianem, w wcześniejszym czasie, no i później dostałem szansę zdobycia tytułu Mistrza Świata Federacji WBF i to zdobyłem, tak jak mówiłem.
No właśnie, bo o to chodzi, że ty miałeś koronę WBF-u, to jest ona jest taka mniej prestiżowa, ale jednak jest. A i masz rację, rzeczywiście walczyłeś z kontuzją nogi, z Nate Campbellem, ale trzeba przypomnieć, że w tej chwili Nate Campbell jest jednym z najbardziej znanych i najwyżej ocenianych bokserów zawodowych bez podziału na kategorie wagowe. Także nie przegrałeś z byle kim, jeszcze do tego przegrałeś tylko na punkty i mając kontuzjowaną nogę.
Darek, Boże Darek, Bartek, wiesz co, no tak, Nate Campbell jest bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, zresztą Z tego co wiem i jak boksowałem jeszcze u Dona Kinga, to żaden zawodnik nie chce z nim boksować. Wszyscy zawodnicy unikają Nate'a Campbella z tego względu, że bardzo mocno bije. Praktycznie bardzo dużo walk, praktycznie większość 70 chyba czy 80% swoich walk wygrał przez knockout. Jest to naprawdę bardzo, powiem tak inaczej, może szczerze, powiem, że boksując przez 23 lata w boksie amatorskim, w boksie zawodowym, nie boksowałem z nikim z takim zawodnikiem, żeby tak zawodnik był w tej wadze tak mocno. I to mówię szczerze i oficjalnie, że po prostu, że był bardzo zawodnik bardzo silno bijący z obu rąk. Nieważne, czy to była lewa ręka, czy prawa ręka. Zawodnik potrafi mocno uderzyć i zresztą to widać w ringu, że po prostu, że to jest naprawdę kawałek dobrego zawodnika.
A Maciek Zegan wie dobrze, o czym mówi, ponieważ wygrywał w amatorskiej karierze z Kubańczykami, na przykład ze słynnym Kubańczykiem Messim wygrałeś. Także ja mówiąc o tym, że nie masz korony, jednak miałeś tę koronę WBF-u, ale jednak Mistrzostwo Europy będzie chyba bardziej drogocenne. Ale zostawmy, co przyszło, to powiedz mi jedno, ostatnie pytanie. Co widzisz, jakie mocne strony widzisz u Darka Snarskiego? Co będzie dla ciebie największym zagrożeniem z jego strony?
Znaczy jest na pewno zawodnikiem ruchliwym, bardzo dobrą ma pracę nóg, szybko bijący zawodnik, potrafi boksować i z tyłu, i w pozycji obronnej, i w pozycji atakującej. No i jest wszechstronnym zawodnikiem i na pewno do tej walki podejdę bardzo mocno psychicznie przygotowany i fizycznie na pewno tak samo.
No to trzymamy kciuki, powodzenia i trzymamy kciuki też za to, żeby to była wielka walka.
Nie dziękuję i pozdrawiam wszystkich internetowiczów.
Internautów.
Internautów, o Boże, ja internautów, tak, sportall.
Maciek ma zaprzątniętą głowę treningami, więc już nie męczmy go i jeszcze raz powodzenia. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich.